Witam Cię, widzu, dziś jesteśmy na Hellcase'ie i mamy 118 dolarów. Spróbujemy sobie z tego zrobić jakiś fajny profit. Tak myślę, jak dobijemy do 250 chociażby dolarków, to była naprawdę spoko już cena. Ale czy to wyjdzie, to zobaczymy. Ostatnio szczęście nam dopisywało, czy teraz będzie również, to już kwestia sporna. Ale przed tym chciałbym Cię oczywiście zaprosić na stronkę. Pierwszy link w opisie, albo jak wejdziesz, to promo code, wpisz sobie kodzik Svert, który da Ci balans na otworzenie jakiejś darmowej skrzyneczki, a na dodatek 10% więcej przy doładowaniu. Także zapraszam. Event się kończy, więc jeżeli też masz walutę eventową niewydaną, to sobie wydaj, bo 4 dni zostały. A my tutaj polecimy z jakąś skrzyneczką, na przykład co tu jest? CS2 Prime. Kosztuje ona 7 dolków i ona daje nam, no tu Fairy był chyba spoko, ale Slade'ik chyba nie jest jakiś najgorszy, czy 14 dolarków, więc już mamy proficik. W tym momencie 124 dolki, otwórzmy jeszcze raz. No Turbo Pick. Glock Vogue. 3,66. No dobra. 120 dolków. Plenty? Co to jest za skrzynka? Trending case. No tak trenduje, to może jest jakaś fajna. Otwórz sobie 3 za 15 dolków. I ona da nam egzoszkielet Decimator. Decimator jest na pewno warty. Ten Rapid Eye nie. 4, 31 dolarów Decimator. No i dropimy 36 z 15, już jest 140. Jeszcze brakuje nam 108 dolków do naszego planowanego celu, nie? Jak bardzo łatwo pójdzie nam to dobicie, to najwyżej zrobimy sobie, nie wiem, do 300 może. Bo te na przykład 150 dolarków to już jest, no, z 500 czy prawie 600 zł profitu. Black Panther. Pokaż tą czarną panterę. Tak ona wygląda. No nikt tak mocno jakiś giga drogich rzeczy nie dropnął, ale to zobaczymy. Może my będziemy. Emerald i chromatiki. W tym jeden obdrapany. 8 dolków. No i znowu spadliśmy do 123, no kurde. Nie za dobrze. Ten yellow. Spróbujmy. Kurde, jest 2. Jeden kosztuje 14, 2 to jest 28. No najlepsze dropy są już takie, jakby to nam coś wypadło. Małpi Biznes i Marina.
8 dolków. No, trochę spadliśmy. Troszeczkę spadliśmy, nie powiem. Spróbujmy może coś niżej tutaj, zejdźmy w skrzynki niższe. A może w ogóle spróbujmy ten. On Fire. Cryptic, 8 dolków. A nie. Aha, to tak wyglądało. To jednak nie o te skrzynki mi chodziło, chodziło mi o te, gdzie się wybiera dane pole. 7 dolków. No. A i to jeszcze jedno. No tak, bo dwie otworzyliśmy. Daje nam to troszkę w plecy. A otwórzmy sobie takie 4 za 35 dolków. Tak spróbujmy. Na farta. 4,5, 9, 5 i... Ty, co tam się stało? Aha, bo dropnęliśmy w jednym dropie parę skinów, bo tu można parę skinów na przykład dropnąć w jednym tym. 22 dolki. No niedobrze. Jak one się nazywały, te skrzynki? Multicase, to było to. Chickit. I Chickit, pamiętacie pewnie dobrze, jak dał nam wulkana za... Gdzie on był? 700 dolków. To jakby to dało. 3 dolki, my wydajemy 8,65 za jedno takie. 43, no i o to chodzi, kuźwa, o to chodzi. 8, 3, 3, 3. Coś jeszcze masz? Proszę, miej coś jeszcze. No, no, enough, enough balance. 80 dolków. Spróbował to jednak jeszcze raz. Tylko może nie Chiquita, tylko Rashita. 3 dolki, to jest mniej. Ale podebrałaś. Tutaj na 0, ale nic. O, żeż. Dobra, w złą jakąś tą wpadliśmy. Ależ 30 dolków, pięknie. Coś jeszcze? No już nie. Troszeczkę się zniżamy coraz niżej. Nie powiem, troszkę mnie to boli. Troszeczkę. Polećmy jeszcze raz za całość. 6 dolków. Ale coś? No nie no. Niedobrze to wygląda. 30 dolków nam zostało. Podleciliśmy od 118 do 150 coś, no i już spadliśmy o wiele niżej. Bitewkę bym w sumie mógł zrobić jakąś. Chyba że jest tutaj jeszcze jakaś taka... Ten red case pamiętam kiedyś otwierałem. Darkwing to chyba nie jest plus. Jakiś Delzer dropnął 173 dolki z tej skrzynki, no to 173 dolki dropnąć. No właśnie, 77-krotny profit.
Sygnał. Oj, oj, oj. Dobra, ostatni raz idziemy na bitewkę. No Darkinga to na pewno nie chcemy. Dobra, ostatni. Random Access. Ile to kosztuje? Powiedz, że to kosztuje w cholerę jeszcze więcej. 25. Nie mam czegoś w ekwipunku? No kuźwa, nie mam, nie? Create battle. Zróbmy batelkę. Weźmy cenę od najtańszych. Dragony spróbujmy, bo ja je lubiłem sobie otwierać od zawsze na zawsze. Skull Crusher też był spoko. Holopack. Royal Legion. Red Cases 2 dodajmy. Może Red Stickery. Black Case'a. No i zostało nam 6 dolków, czyli spróbujmy tą Black Pantherę. I jeszcze nas tutaj stać na coś, na jakieś dobitki. Ultra Battle. Okej, spróbujmy. Na 3 graczy. Albo wejdzie, albo nie wejdzie. No, zobaczymy. Od najtańszej do najdroższej ustawiłem, to git. Czy ktoś do nas dołączy, bo 25 dolków to jest taka kwota, że tutaj ludzie dołączają na luzie. Możemy chwilę poczekać, jak nie, to dodamy boty. Ty pamiętaj, widz, o tym kodziku, bo fajne są bonusiki, przy okazji mi też pomagasz. Ciebie to właśnie. Nic ci to nie zmieni, że użyjesz kodu mojego. <laughs> A jeszcze otrzymasz coś. Okej. No to była taka skrzynka do przewidzenia, bo tam pewnie jest 0,02% na kosę, dlatego ona tak kosztuje. Jak wygląda Dragon? Dragon wygląda, że dla nas najwięcej. Okej, dalej na prowadzeniu jesteśmy, jakimś lekkim. Jak wygramy tą bitwę, to robimy następną oczywiście. I oby się to tylko powiodło. No niestety ten trafia za 3 dolary full playa i wychodzi na prowadzenie. Ten chief nie kosztuje. <clears throat> No nie jest jakoś duża różnica. I teraz czy my doganiamy? Troszeczkę nadgoniliśmy. Został nam $1,40 do odrobienia. Teraz USP. Okej, to nic nam za dużo nie dało. Proszę, naklejeczka. Nie wiem, ile to kosztuje. Ej, dobra, nadganiamy. Nadganiamy. Zostało nam 80 centów do nadrobienia. I powiedz, że tak jest na prowadzeniu. Proszę, ostatnia skrzynka Black Panthera. No proszę cię.
Kurwa, no nie. No nie wierzę. 35 dolków. O, przegrałem o 30, o 40 centów. O złoty 30 przegrałem tą bitwę. Bo w ostatnim dropie dropnął się ten 10 centów więcej. Gdyby to ten drugi dropnął, by nam to nic nie zmieniło, ale akurat musiał bot Yuri dropnąć. No nie weszło niestety. No nie udało się. Na początku trochę profitowo lecieliśmy, potem troszeczkę spadliśmy. No tak też się oczywiście zdarza. Także widzu, pamiętaj, jak będziesz wchodził na stronkę, no to kodzik promocyjny Svert sobie wpisuj, bo fajne bonusiki są. I co? No i zapraszam Cię na streamki, bo rozdajemy skiny oczywiście, więc jeżeli chcesz coś sobie zgarnąć do ekwipunku, to zapraszam. I na Discorda też możecie wbijać, macie link w opisie, tam są czasami konkursy, wcześniej info, które jest streamek, więc same profity. Także dziękuję Wam za obejrzenie odcinka dzisiejszego, słyszymy się w następnym i cześć!